Ale wiksa ludziska. Słuchajcie, jaki numer. Wychodzimy z namiotu, wszystko fajnie, pięknie. Podziwiamy sobie widoczki. I Mariusz podchodzi tutaj do tego kołka, bo tutaj rękawiczki leżały nasze. Moje mechaniksy. I jego... O, bo została tylko jedna, nie? A przed chwileczką znalazłem u mnie w bluzie moje Armored Claw, czyli pancerne pazury, coś, coś takiego. Mniejsza o to, mniejsza w ogóle o, o nazwy, tylko tak. Tu leżały dwie jego i leżały mechaniksy. I co? Wychodzimy z namiotu, ich nie ma. Jest tylko jedna. A tą na szczęście miałem w, w tym, w bluzie, nie? Przypadkowo w ogóle zabrałem, kurde. Możecie mi to wytłumaczyć, o co tu chodzi? Bo ja tylko zakładam, że, że to nie zrobił tego człowiek raczej, nie? Bo dlaczego miałby wziąć trzy rękawiczki, kurwa mać? Jakieś pieprzone zwierzątko sobie tu przylazło pewnie. Nie wiem, bobry? <laughs> Prędzej jakiś lis albo coś takiego, nie? Obstawiam. No nie wiem, kurde, ale... Ale jest wiksa, no. A spójrzcie na moje ręce, nie? No. A na szczęście Mariusz dostanie... Mariusz dostanie prawą. No a ja lewą, bo ja, ja mam obie, obie lewe ręce, nie? Wiecie co? Pokusiło mnie, żeby pójść w tamtą stronę, w tej trzcinie i ja już tu ją rzuciłem przed chwileczką. Mariusza rękawiczka jest. Czyli Mariusz jest uratowany. No ja też, nie? Generalnie mam tamte, ale, ale idę zobaczyć tą stronę jeszcze tutaj. Kurwa, no przecież to jest... Aha. Czyżby ktoś tutaj robił kupurupę? <laughs> Kuźwa. Mariusza rękawiczka leżała gdzieś tutaj. Ja, kurwa, moi drodzy, nasuwa się pytanie, czy, czy to coś... O kurwa, aż już ślizgo. Gdzie masz nory, bydlaku? Kimkolwiek jesteś. Kurwa, będę miał bluzę całą mokrą. Kurwa. To możliwe, że to bubr zabrał, moi drodzy? Kurde. Nie wiem, czy to jest sens szukać, kurde, dalej tego. Może poniósł w gębie kawałek, pewnie. I stwierdził, a po co mi jakieś, jakieś kurwa szmaty. Oła! Ale kuje. <laughs> A ja kurwa na boso, jak Cejrowski. No i chwila prawdy. Kurwa, tak mógłbym iść, iść kurwa, aż do, aż do Warty z powrotem. Pewnie.
A pierdolę, dobra. Może z góry je zobaczę jakoś. A jestem uparty. Ale chyba się poddam, to nie ma, to nie ma sensu. Aha. Konik sobie łaził. Ogólnie chcieliśmy sobie zjeść śniadanie po niemieckiej stronie, ale... O. Co ty chciałeś tam z telefonem zrobić? Co tam było?
Eee,
Chcieliśmy, kurde, ogólnie internet... Ogólnie pobiera nam, kurde, tą, nie? Roaming się załączył po prostu.
dziesięć dwadzieścia cztery, dziesięć złotych dwadzieścia cztery grosze roamingu, nie?
A teraz, yy, słuchajcie, rękawiczki, nie?
Powinny być takie, a są ugryzione. Czyli zwierzę, zwierzątko zjadło.
Spójrzcie, nie? Teraz pytanko, jakie to zwierzątko zaatakowało te rękawiczki, nie? Ciekawe, czy to jest ta rękawiczka, którą... No tak, to jest ta rękawiczka, którą ja przyniosłem, co znalazłem pewnie.
Mhm.
Czyli moje mechaniksy pewnie już są, kurde, w, w strzępach, gdzieś w jakiejś jamie. Ach, trudno. Ale tu jest lodowata woda, masakra, dlaczego?
Była taka ciepła.
Ciekawe, ciekawe. Dobra, robimy paróweczki, zjemy, kawka i spadamy. Zatrzymaliśmy się, bo wahamy się, czy iść do, na wioskę. Ogólnie chleb nam się skończył. Kurde, nie wiem, nie wiem. Dobrze było jakiegoś wędkarza po prostu spotkać i zagadać z nim. Kurde, nie wiem. Może tak zróbmy. Dobry. Takie pytanko. Tu jest gdzieś jakieś, gdzieś jakieś miasteczko, jakiś sklep?
W Sosnowicach.
I to daleko od brzegu?
Nie, no koło tego. Koło promu przy- przepływowego.
Dobra, dziękuję. A jakaś...
Czy tam coś jest, to nie wiem, nie?
A jakaś apteka tam jest też?
Nie, nie.
Nie ma.
Ja nawet nie wiem, czy tam jest sklep.
Aha.
Kiedyś był.
Żeby chleb kupić, kurde.
A to byście musieli w siekierkach aż stanąć.
Czyli da, da, jeszcze dalej płynąć.
Jeszcze dalej, no.
A daleko? Ile? A to rzeką dłużej, no. Dobra, dzięki.
Huh? I don't understand. Okej, okej. Okay. Chodzi o, chodziło mu o to, żeby się chyba nie mamy zatrzymywać tutaj. Dzień dobry, moi drodzy. Pamiętacie wczoraj, jak uciekałem z torbą przed policją? Koło mostu, pod mostem. Patrzcie, moi drodzy. Mam tu ciuchy. I zapinamy. I teraz powiedzmy wywaliliśmy się z kajakiem, nie? Coś tam, coś tam, coś tam. No to mamy czas, nie? Żeby iść po tą torbę, czy podpłynąć po nią, zanim ona pójdzie na dno. Oczywiście też trzeba patrzeć na to, że jesteśmy na rzece, więc może ją znieść, ale spójrzcie. Cały czas, cały czas się trzyma. Ciekawe, czy się woda nabiera do środka już. Mam nadzieję, że nie. No dobra. Sprawdzi, sprawdzimy. Polecam w ogóle takie torby na takie wyprawy. Są najlepsze. Suchutko. Żeby nie było. A teraz idę się wykąpać. Spójrz, ona normalnie przyrosła do tego.
Mhm.
Do lądu. To niesamowite.
Kurde.
Tak, kochani, to była Arka Noego. Prototyp, który nie wypalił Noemu. No i tam zostawił ją po prostu. Dobra, tak serio, tam gdzieś jest sklep za niedługo, bo powiem wam, że już kurde niedługo pora obiadowa, ale tam idzie tą motorówą. Uff. Masz niemiecki?
Nie. A maseczki są?
A po... Apotikę. Ja mam. Właśnie. Właśnie, mamy maseczki? Nie, nie jesteśmy w Niemczech. Tam by się przydała Olga. Tak, Olga, przydałabyś się tu. Polenmarkt.
Hohenwutzen, kostenlose Anlegestelle. Täglich geöffnet auch an Son.
Dobrze? Może być? Spoko. Damy radę?
Damy.
No oby, nie? <laughs>
Na pewno do Szczecina.
Check, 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 get out. Polskie lody za złotówkę, nie za, nie za euro, nie od Niemca, od Polaka, moi drodzy. Chociaż, chociaż się tu czuję, jak mi <laughs> wszędzie szwargotanie słyszę, nie?
Zweiundzwanzig Zentimeter.
A tam jest ten urbex, który, moi drodzy, rok temu tam się wbijałem.
Nauczyłem się nowego słowa po niemiecku.
Tak?
Pączki to Bel, Bel, Berliner.
<laughs> Kurde. Wiecie co? Tu jest trochę drogo, ale le- lepiej iść do Biedrony. Piesek chce, piesek chce mnie zjeść. Spójrzcie, taki ładny piesio. O, pani po niemiecku do niego krzyczy, że ma zamknąć mordę, wstrętny kundel. Nie no, żartuję.
I nein to nie, nie?
Pani mówi, nie piesku, tak nie wolno, to są Polacy, oni są fajni.
Mhm.
Oni nas lubią, oni uwielbiają nas, bo Niemców. O kurde. Mamy żarcia na kolejne, nie wiem, dwa dni, trzy? Nie, no myślę, że z trzy, nie, teraz. A już za niedługo znowu będziemy w kolejnym mieście, pięknym mieście. Zobaczycie, jakie to miasto. Tam znowu pewnie pójdziemy razem do sklepu.
Moja Wita, biedna. Jeszcze tylko ten kawałek cały trzeba przejść, całą tą ulicę. Chyba się starzeję, kurwa, masakra. Ale daje. Powiem wam, że rok temu też tak dawało. Też właśnie w tym miejscu byłem i też tak dawało. Ten już chyba aż, aż przykucnął, nie? Już, już nie może. Rok temu tam byłem do góry, a teraz pójdę sobie, zobaczę, pójdziemy na inny obiekt. On też wygląda spoko, także zobaczymy, czy się uda. Podejdź, nie bój się. Kurde, zostawiliśmy kajak tak naprawdę na pastwę losu. Znaczy wiecie, Niemcy tam mają swoje kam kampery i że nie sądzę, aby jakiś Niemiec przyszedł i zacząłby nam grzebać tam kurwa, w naszych... Że tam tak naprawdę nic, praktycznie nic, nic nie ma, wszystkie sprzęty wzięliśmy ze sobą. A ten gdzie jest? Aha, fajnie. Tylko ostrożnie, proszę cię. Wiecie co? Dobrze myśli, nie? Mówi, wypiłem piwko, trochę go poszemrało i lepiej nie, le, lepiej dobrze do połowy, ale mówi, mówi lepiej nie, nie idę dalej i dobrze, dobrze myśli. Ja powiem wam szczerze, dzisiaj za, za gorąco jest po prostu.
Mhm.
A myśleliśmy, żeby sobie wejść gdzieś tam może do góry, ale, ale szczerze, jebać to nie warto, nie? Po prostu ryzykować za, kurde, za gorąco, dla mnie to za gorąco, ja tak, ja tak nienawidzę tak wchodzić tak wysoko. Uff, kurwa, makabra jest, nie? Po prostu.
Gdyby nie było upału.
No.
Nie myśl.
Słuchajcie, zmi- zmieniamy łódź. Y, tutaj sąsiedzi z Niemiec pożyczają nam łódkę, a my im kajak. Moi drodzy, rękawiczki, część druga. Płyniemy pod prąd. A dlaczego? Bo, Mariu, bo, bo Mariuszek zostawił je tam na drzewie, nie?
Robiłem to.
Bo tam był taki budyneczek opuszczony. I, ale w sumie nic ciekawego. Dobra, już ci pomagam, bo widzę, że się męczy chłopaku.
Słuchajcie, chciałem coś fajnego nagrać na boi, ale kurde, tylko położyłem nogę na niej, on momentalnie tak poszło, nie? To jednak, ja myślę, że te boje są dosyć ciężkie, nie? Ale po prostu jednak moje, waga mojego ciała spowodowała, że on momentalnie, wiecie o co chodzi, kładłem się do wody razem z tą boją, więc no szkoda, szkoda, bo mógł być fajny kadr, kurde. A generalnie dzisiaj zrobiliśmy czterdzieści, ile przerwy? trzy godziny? Spokojnie. W tym niemieckim miasteczku, polskim miasteczku, gdzie Niemcy po prostu stacjonują sobie. No i dychę chcemy jeszcze dzisiaj zrobić do końca, standardowo, żeby to pięćdziesiątka była. A miejsca będziemy szukać po ciemku najwyżej. Lampę mam, więc... Dobra, teraz by trzeba było podbić, podpłynąć do tej boi. Powiosłować do niej, odczepić linę. Kurde, ale jajo. To jest takie, powiem wam, moi drodzy, to jest wykonane z takiego... Czyli to jest metal w ogóle? To jest jakiś taki... Ja mam, że to jest jakiś taki plastik mocny po prostu. Tam to, to całe to, to górne to jest z plastiku wykonane. Ale, ale zobacz, jakie, ale jakie wrażenie, jakbyśmy płynęli, nie?
Może chcesz spróbować?
Takie jest uczucie tutaj dziwne. Dobra.
Nie chcesz spróbować?
Bosmanie. No co mam próbować? Już właziłem na nią, kurde, i ten. Cały czas dymamy. Wajchujemy, wajchujemy.
Ale dzisiaj czterdzieści pięć.
No, dzisiaj już nie ma sensu się katować. Dzisiaj była zbyt długa przerwa. A powiem wam, że pasibrzuch jest głodny. Moi drodzy, strój antykomar. Jak się czujesz? Gryzą? Aha, nawet, nawet nie otwiera ust, bo boi się, że mu do ust wpadną.
Okej.
A spójrzcie na mnie. Pasibrzuch będzie jadł. Będziemy jeść. Kiełbę. Ale tu jest pięknie. Jest w planach jutro wstać dość wcześnie. I mam nadzieję, że będzie ta piękna mgiełka się unosić nad rzeką. I ten spójrz taki, jaka wyspa. Dobra, ludziska. Idziemy spać.
To był ciekawy dzień, naprawdę ciekawy. I widzimy się jutro. A to znaczy pewnie za tydzień albo za dwa, nie wiem. Teraz jak to nagrywam, to zastanawiam się, co ile odcinek będę wrzucał, wiecie? Także ja nie wiem, zobaczymy. Ten już się zaszył w namiocie. O, jeszcze chyba walczy z komarami. Oła, ale tną. Wesełka tutaj. Mam nadzieję, że... Mhm. Ustaw się. Ostrość, ustaw się. W porządku jesteś. Dobra, trzymajcie się, ludziska, cześć.